Panie Rysiu, robota jest do wykonania.
Kurwa, panie Krzysiuniu, pan wiecznie czegoś chce ode mnie. Przez pana to ja chyba dopiero w grobie odpocznę. O co chodzi?
Bez przesady. Chodź pan, wyjaśnię coś do zrobienia. Te ściany by można było odświeżyć, bo nie były malowane już pewnie ze sto lat.
O panie, trochę mi to zajmie. No, jedna warstwa tego nie przykryje. Minimum dwa wiadra farby będzie trzeba.
Dobra, tylko ja zbytnio czasu nie mam. Dasz pan radę pojechać do sklepu i załatwić wszystko?
No dam, dam. Tylko gotówkę potrzebuję, bo aktualnie jestem biedny jak mysz kościelna.
No jasne. Ile pan potrzebujesz na to?
No, daj pan pięćset. Jak coś zostanie, to oddam.
Ile?
Słuchaj pan, ja na gównie robić nie będę. Musi być porządna farba, żebyś mnie pan za miesiąc nie ściągał z powrotem.
Dobra, trzymaj pan. Tylko żeby do jutra było skończone, bo klient przyjeżdża.
Pierdol, pierdol. Kurwa, co debil tu zegar powie? A ja. <laughs> Naiwniak. Nigdy się nie nauczę. I pięćset w kieszeni. Ja Krzysiuniowi wcisnę, co będę chciał. A ty bądź tak miły i wciśnij plusa.